Yo, yo, yo. Pozdrawiamy nasze rodziny i przyjaciół. Dedykujemy ten track wszystkim ludziom, którzy są z nami, obojętnie co by się stało. Nie wierz nigdy w to, jeśli ktoś ci będzie wmawiać, że jesteś nikim. Bądź sobą i podążaj za swoimi marzeniami. A tym wszystkim rurom, które szukają dziury w całym, ośli kutas w dupę. <laughs>
Jej, jej, to nagrywa to słoń, nie zgarniam brudów pod dywan. Często odbijam od picia, bo mi zaczęło odbijać. Mama uczyła mnie życia, przepiła serce pokorę. To te rewiry, gdzie pyry karmiły luz od pokoleń. Moim motorem jest rap, łakers i zdjęciom na forach. Nie zgrywam wielkiego zawsze i życiowego Nie robię rapu na pokaz, bo taka moda i sezon.
Zachora.
Własny pogląd na świat, Nie jestem twoim kolegą, więc lepiej ci się pałuj.
Jebać co w mediach powiedzą.
Twoje podejście do rapu obraża prawdziwych fanów. Jestem normalnym człowiekiem, na chuj mi gadasz o fejmie, wiesz tyle o mnie, co bliscy wiedzą o byciu Zamek hipster jak szaman wybija rytmy pixelem, ty przy tym głównie się bujasz jak pierdolony wisielec.
gołębiem.
Nie jestem kurwa hipsterem, to przekaz szczery i prosty. Stary ci dawał do ręki i Ziemia kartofel i chłopcy potrafią najebać bani.
wciskał kicie to joystick. Choć nie jestem z ulicy, pod koszem mnie nie trzymali.
Stary mnie nie bił i nie bił
Swój szacunek do matki, dla mnie rodzina jest święta, więc hamuj frajerskie gadki, jej, jej.
To jest prosty przekaz,
nie rozumiesz, o czym nawijam? Na chuj szczekasz!
Jej, jej.
To jest serio proste, rap dla naszych ludzi
za granicą i w Polsce.
To jest prosty przekaz, nie rozumiesz, o czym nawijam? Na chuj szczekasz!
Puszczamy muzykę w przestrzeń, więc wznieście ręce w powietrze.
O!
Wznieście ręce w powietrze.
O!
Wznieście ręce w powietrze.
Wznieście ręce w powietrze! Wznieście ręce w powietrze! O! Pokażcie nam, że umiecie klaskać w rytm!
Yo! Kiedy ja powiem mikser, wy powiecie słoń! Mikser! Mikser! Kiedy ja powiem słoń, wy powiecie mikser! Słoń! Mikser! Słoń! Wszystkie pierdolone rogi w górę!
Jesteśmy dokładnie tacy sami jak kiedyś i tak jak wtedy ten rap w nas siedzi. Nadszedł czas rzezi, znów ostrzymy topór, więc lepiej stań z boku, łochu, i nie popuść. Bo jesteśmy dokładnie tacy sami jak kiedyś i tak jak wtedy ten rap w nas siedzi. Przez swój brak wiedzy, synu, sięgasz na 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 na. Pamiętasz Whitney Houston? Byłem jej ostatnią kreską. Zresztą dobrze wiesz, kto na trakach sieje destroy. Przez to, że nie jestem przeciętnym zjadaczem chleba, nadal mnie nienawidzi nie jeden
Zawistny pedał jebać, sól w oku. Jestem nożem w twojej pochwie, kocham ból moich wrogów i przed niczym się nie cofnę, to jest proste. Absolwenci najwyższej ze szkół nosi w sobie nasze traki jak kokainowy muł. Będę pluł tym skurwysynom wszystkim prawdą. Gram hardcore jak mój człowiek Gawrosz, jebać radio. Wciągam niczym bagno, osiedla tego pragną. Wchodzę Patrz, pit jak fiut nabity wiadro.
Wiadro ludzkich kończyn, krew krzepnie na palcach, noszę odcięte języki na sznurku zamiast różańca.
Sprawca wielu zgonów, dla mnie scena to ubojnia, wyrywam bijące serce jak sprawca ze spełna, bo jesteśmy dokładnie tacy sami jak i tak jak wtedy, ten rap w nas siedzi, nadszedł czas rzezi, znów ostrzymy topór, więc lepiej stań z boku, łochu i nie popuść, bo jesteśmy dokładnie tacy sami jak kiedyś i tak jak wtedy, ten rap w nas siedzi.
Wszyscy!
Brak wiedzy, synu, sięgasz na. Przez swój brak wiedzy, synu, sięgasz na. Przez swój brak wiedzy, synu, sięgasz na. Jeszcze raz, przez swój brak wiedzy, synu, sięgasz na.
Wszyscy!
Przez swój brak wiedzy, synu, sięgasz na. Jak się kurwa bawicie? Demonologia, sza-la-la-la-la! Ja! Bawcie się dobrze, nie rozpierdalajcie niczego, wracajcie bezpiecznie do domu! Pozdrowienia! Posłuchajcie mnie uważnie! Dziękujemy za to, że przychodzicie na koncerty, że kupujecie nasze płyty i ciuchy. Dzięki wam my istniejemy. Naprawdę dziękujemy wam bardzo.